Siema, siema widzowie, w Minecraft Maraton hashtag cztery, czyli to już odcinek czwarty, czyli czwarty dzień, wow. Ym, no i tak, no zostawiliście pięć lajków pod tamtym filmem, no to tak. Ym, potem też zostawcie, to oczywiście będzie kolejny odcinek a, i ostatni przy tym. I jeszcze, no ten, jak to... O no, y, jak zostawicie pięć lajków, to będzie kolejny odcinek oczywiście, ale też ostatnio Psychosobczak do mnie napisał, że y, obrażam go w filmie, <laughs> tylko nie wiem którym. E, tak więc napisałem, że no bo on też mnie tam, ja go nie wyzywałem przynajmniej, ja, ja tylko y, się śmiałem, że, że macha, a potem go za to przeprosiłem i, i już nic o nim tak złego nie mówiłem, tylko go chwaliłem nawet. E, Piotr trzysta siedem to ja chwalę na szczególnie, ale Psychosobczaka też, bo jest fajny. Ma więcej subskrypcji ode mnie. <laughs> E, <coughs> Przepraszam, że kaszlę, bo coś mnie choroba bierze. No, ale ten, jak zostawicie pięć lajków, to Psychosobczak chyba uważa, że jestem złym człowiekiem. Więc żeby mu pokazać, że jestem dobrym człowiekiem. Jak zostawicie te pięć lajków, to pokażemy Psychosobczakowi, że jestem dobrym człowiekiem i dam Piotrowi dwa tysiące siedem moje najcenniejsze rzeczy. Zapraszam do oglądania Minecraft Maratonu. Odcinek z Instagrama jeszcze się nie pojawił, bo wiecie, trochę mam na głowie, właśnie ten maraton mi przeszkadza w zrobieniu tego Minecraft Instagrama. To jest chyba jeden mieszkaniec tej wioski. Y? Jezu, nie chciałem cię uderzyć. Chodźmy na tamtą y, puszczystą sawannę, czy jak tam tam było. Ja w tej stajni jeszcze nie byłem, chcę, chcę stajnię zwiedzić. Siema, koniu. Tutaj mogą być jakieś cenne rzeczy. W całej tej wiosce mogą być cenne rzeczy. Wow, chcę tutaj się wykąpać. Co to? Ja właśnie z tego nie umiem korzystać do końca.
Dobra, teraz skaczemy na trzy, cztery. Nie, no nie. A! Już nigdy nie powiem e, nie, bo nie. No bo e, widzicie, co się stało. Może w tym domu znajdę coś cennego. To jest dom jakiegoś bogacza, jak widać. Kurczę, co to jest? A, pies. Ech. Kurczę, on ma tutaj hutę, to trzeba to zniszczyć. Uciekam z tej wioski, bo tutaj nic raczej nie znajdę. Ale na pustyni też się raczej nie odnajdę. I... Kurczę, bym zmienił kierunek. Obiecałem wam, że ten odcinek będzie osiem minut, czy coś tego typu. Tak więc y, nie pamiętam, co obiecałem, więc będzie tak, osiem minut. I tak. Kurczę, nie pamiętam, co wam obiecałem, naprawdę. Tak więc ustalmy, że się myliłem, że ten e, odcinek będzie trwał osiem minut. To, to się nie powinno zapaść? Dobra, prawo Minecrafta. A bo tutaj trzeba coś postawić, rozumiem. No, zapadło się. Kurczę, ale ja to chcę zabrać, bo to jest całkiem fajne. Ja nie rozumiem, dlaczego tak szybko życie tracę. Dobra, to teraz jedziemy. Tak więc zostawcie pięć lajków, to będzie ostatni odcinek, ale no bo pięciodniowy miał być i dziękuję, że ten cel dobijemy. Eee, no i tak. Eee, naprawdę, ja wiem, że to jest dużo lajków, jak na tyle subskrypcji, co ja mam. Eee, więc e, ja naprawdę się nie zezłoszczę, jak tych subskrypcji, jak tych lajków nie będzie. Kurczę, w ogóle to tak zauważyłem, że na tym e, polskim, a może naszym ulicznym YouTubie, bo przecież ja na, z Piotrem dwa tysiące siedem mieszkam na jednej ulicy i on ma tam swoją ekipę y, Ploxa i, i Psychosobczaka, to ja naprawdę bym chciał też tam należeć, ale kurczę, Maskowiec, ty masz team wujkowie! Znaczy, on tak nie mówi, to ja tak <laughs> mówię. I nie zdradzę, i, i nie zdradzę swojego służącego i ochroniarza, tylko żeby dołączyć do niebieskiego teamu.
A wiecie czemu niebieskiego teamu? Bo oni mają takie swoje loga, te takie... Mm, te swoje, no wiecie, ban na banerach mają takie niebieskie napisy. Psychosobczak nie ma, no bo... Ale i tak należy do ekipy. To, to, to też go czyni tym, że się zadaje z Piotrem dwa tysiące siedem i Ploxem. Kurczę, zaraz mnie pozwą o to, że hejtuję ich. Ym, co to jest? To, to jest Arabia Saudyjska, czy coś tego typu? A nie, dobra, już, już, już kapuję, to jest nawiedzone miasto. Ym, co to? O, dobra, to... A, dobra, przyda mi się kolejne, ale to na razie nie. Eee. Szkoda, że dopiero tą Arabię Saudyjską odkryłem pod koniec serii całej. Dobra, resztę pozbieramy jutro. Sprawdzimy, co tam nasi e Egipcjanie mają nam e, do dodania. Co tam słychać, stary? <laughs> O ja! To naprawdę nie trzeba, nie trzeba, o, nie trzeba, naprawdę, dziękuję. Tak więc jeszcze raz mówię, zostawcie pięć lajków, szczególnie, bo pewnie chcecie oglądać Minecrafta, a jeszcze z drugiego powodu, że pewnie chcecie zobaczyć, jak Piotr dwa tysiące siedem się cieszy, jak mu daje swoje najcenniejsze rzeczy. O, kaktus nawet mieli. To zabieram. Nie, dlaczego to się nie chce zniszczyć? O, jest. Szczerze, to, to, to ja łóżka potrzebuję. O, w ogóle to mogę się przespać, no przecież. Ym. O ja, już osiem minut, a ja chcę trochę jeszcze zapoznać się z tą Arabią Saudyjską. Nie no, nie no, pozwał mnie ktoś, mój jakiś widz za, z Arabii Saudyjskiej, że obrażam jego państwo. Ale ja szanuję Arabię Saudyjską, bo, bo Carlitos z klubu Legia Warszawa przeszedł, nie wiem, przeszedł do Emiratów Arabskich. Kurczę! Dawno nie grałem w FIFA i ta piłka nożna mi się już myli. Już, już dwa dni w to nie grałem. Jezu, co to? A dobra, yy, egipski rolnik. O. Ma ładną roślinkę, też sobie zabiorę. Nie chcę jeść. Tak więc ja szanuję Arabię Saudyjską, szanuję każde państwo. I nikogo nie obrażam, po prostu sobie tak y, żartuję, y, jak się nie powinno żartować. No co to jest? Kurczę, to jest, tam mieszka jakiś szaman, bo... A nie, tam mieszka jakiś demon, rozumiem. Znajdźmy wejście, żeby nie rozwalać.
O, jest. To, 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 to jednak nie mieszka jakiś demon. Co to jest? O, crafting, człeku, wreszcie ktoś mi da crafting. Nie będę chodził boso przez świat i sobie... A nie, przecież mogę też sobie... Jedzenie jest ważniejsze. Nie będę chodził boso przez świat, zrobię sobie budki. Dobra. Mm, jeszcze przy okazji potwory mnie tak będzie trudniej zjeść. Ja tutaj mogę zamieszkać w tym Egipcie, tak szczerze. Kurczę, i będę musiał robić kolejną, e, kolejny maraton. A ten to co tutaj? Czekajcie, e, zrobimy tak, żeby się podpalił. Ha! O ja! Kurczę, nie! Czuję się jak gladiator. Sayonara. I teraz y, dzieci, y, wieśniaki będą mówiły o demonie, który mieszka y, w tamtym malutkim jeziorze. <laughs> Tego, ten to już się nie spali, tak więc na niego recepty nie mam. Kurczę, dajcie mi chleba. To się będzie ciągnęło tak w nieskończoność, jeśli ja y, nie przestanę nagrywać. Kurczę, ja te pięć minut wam już wynagrodziłem, naprawdę. Sprawdźmy, jak tam nasz demon y, i legenda. Y, a! Dobra, pająki nie atakują w dzień, na szczęście. Chyba że je zaatakujesz. Chyba nasz demon y, się jeszcze nie wydostał. Demon? Kurczę, jaskinia demona. A! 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 Demon! A! Kurczę, i, i się zakończy. Nie wiem, na... na, na cza, cz, a! A! Kurczę, nie, nie! Nie! Nie możesz! Nie możesz! Ja tutaj mam serię Minecraftową, muszę przeżyć! Aaaa! Kurczę, w tej wiosce to, to, to nie wiem, co się dzieje. Chcę, chcę, chcę mieszkać w tym, na, w tym bogatym domu. Ja chcę tutaj mieszkać. O, tak, tutaj chcę, tutaj chcę mieszkać. Ja... Dzieci, naprawdę, możecie sobie opowiadać tę historię, ale tam mieszka e, potwór z Loch Ness. Co to jest? W ogóle ja e, nie orientuję się w tej nowej aktualizacji Minecrafta. Co to jest? A, balkon.
What the... To nie jest dom, co to jest? Gdzie tu jest wejście normalne? Co tu się dzieje? To, to ja jednak chcę mieszkać w tamtej Aston Villi. O, go, golem mi pomoże i... Nie niszcz tego demona, chcę, żeby dzieci sobie opowiadały legendy w szkole. Będę nauczycielem. Co? Kurczę. Zakaz wstępu tutaj by było dobrze zrobić. Ja, ale ja naprawdę tak piskałem jak mała dziewczynka, no nie. Będę hejtowany. A, już byłem hejtowany przez Psychosobczaka, jakiegoś tam typa i... I, i, i już tylko tyle. O ja, tam jest demon jakiś czy coś? A nie, dobra, tam jest villager, Arab. Wow. To jest chyba hotel, jak dobrze zgaduję. Um.